Sun yoga, tym razem woda i światło. Basenik. On oczywiście tu jest niebieski, tylko że on jest tak niebieski, jak tutaj bardzo często jest niebieskie niebo. I z wodą można praktykować też w taki sposób, że no tu akurat słońca już nie ma. Można się też patrzeć w światło widoczne jako chmury, w formie chmur. Widoczne w odbiciu, który cały czas się lekko rusza, bo ta woda lekko faluje. Nie wiem, na ile to widać. Właśnie poznając światło, zaczyna się zauważyć pewną plastyczność, jaką światło ma samo w sobie. Światło jest na jakiejś formie, czy jakaś forma jest światłem. W basenie, czy w jakimś takim jeziorze, które ledwo co tam ma fale, ale też z większymi można sobie robić. Można też patrzeć w swoje odbicie. To jest też bardzo ciekawe. To jest tak naprawdę sun yoga. To jest po prostu light yoga.
To, co pewnie w Dzogczenie jest zwane też praktyką naturalnego światła, która niby tyczy się ciemności, ale to praktyki są przeplatane. I teraz zaczyna się robić takie, nie wiem czy widać, fiołkowe niebo. I, i, i po prostu praktyka z zachodem słońca sun jogi to jest piętnaście minut, pięć minut, dziesięć minut, pół godziny, tyle ile chcesz. Tutaj oczywiście też można sobie robić przerwy, nawet fajnie jest sobie porobić przerwy palmingu. Yy, nawet przed praktyką. W ogóle palming to jest fajnie robić sobie tak często, jak się chce w ciągu dnia. Bo on daje zawsze odpoczynek, jak się zrobi palming. Tylko wystarczy pamiętać, więc nie wiem, nawet jak ktoś pali papierosy, to sobie zakodować, że jak papieros, to się robi palming na przykład. W ogóle z tymi tradycyjnymi czynnościami powiązać jakieś praktyki. Także coś się dzieje. Nie wiem, przed snem palming jest fajnie też robić, po obudzeniu się można palming robić. Podczas praktyk, szczególnie ze słońcem, kiedy gdzie jest dużo światła, to wtedy palming bardzo często, bo trzeba po prostu równoważyć tą ilość światła z ilością ciemności. Jest wtedy estamos un poco alternados. Trzeba po ekstremach trochę wtedy poskakać, żeby zrównoważyć to. Eee...
Tak, palming. Przed, po, w trakcie. Właśnie, w ogóle, w ogóle palming i światło to zwiększają pewne doznania. Hmm. Powstaje pewien świadomy wewnętrzny świat. Nie wiem, jak to określić, tego się nie da określić. Po prostu jakby się wchodzi, wchodzi się po prostu w pewne inne w, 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 wymiary. Można sobie pójść na jakiś czas w ogóle w inną odnogę. Praktyka sun jogi, light yogi, jak tam zwać. Można to nazwać praktyką życia. Wszystkim to można nazwać. Mm. To jest właśnie spokój. Dlatego te nagrania takie są. Dlatego ja też tak mówię. I też o oddechach pamiętać. Przeponowe, w rozluźnieniu. Oczywiście uziemienia tu jestem. Ja bym wolał być uziemiony na jakimś ciepłym. W sumie to jest cieplejsze, kurde, niż powietrze. O. O. Tak, to jest cieplejsze. A i w ogóle do sun jogi. No bo to w następnym powiem.